Cześć, witajcie w Królu Arturze. No i po nocnym update'cie mamy szereg nowych wydarzeń, włączając w to również nowego bohatera. Już tu zaraz się przyjrzymy, cóż nowego się pojawiło, ale tylko jeszcze krótka wzmianka, bo codziennie sprawdzam ten mój program właśnie dla content creatorów. Pojawiły się nowe osoby w przeciągu ostatnich 24 godzin. Dziękuję im za wsparcie, jak i wszystkim pozostałym. Natomiast nowe osoby, które się pojawiają, od razu dostają ode mnie również te kody jeszcze z tej misji poprzedniej, więc sprawdzajcie właśnie na stronie Netmarble te swoje właśnie swoją podstronę. Tam powinniście te kody otrzymać i możecie od razu je tutaj wykorzystać, żeby właśnie mieć dodatkowe tutaj nagrody w grze. Opis oczywiście będzie w komentarzu, jak i w opisie filmu. No i wracając, mamy tutaj naszego nowego bohatera, Gilroya. Tak on wygląda. Tutaj w charakterystyce ma napisane, że będzie wspierał, jeżeli chodzi o atak, podniesienie ataku, ale tylko tak swoją frakcję. Właśnie tutaj byka. On tutaj rzeczywiście jest to bohater no, przypisany do ataku i frakcji oznaczonej właśnie symbolem byka. Będzie tutaj no, dawał ten Recovery Disruption, a więc no, rzeczywiście na miśku się przyda, który też wydarzenie zaraz zobaczymy, że się zaczęło. No i może tutaj także konwertować leczenie właśnie na damage wśród przeciwników. Tutaj jacyś rekomendowani sprzymierzeńcy, a no i właśnie jest, że dobry przeciwko, tak, czyli przeciwko healerom jak Gillian czy Izolda. No i tak, z nim mamy tutaj od razu ten Great Up Summon Event, więc w zależności od tego, ile bilecików wydamy, to mamy dodatkową nagrodę. Ciągle trwa jeszcze New Year's Welcome Event, więc tutaj a propos naszego farmienia tych dungeonów sprzętowych, już niedługo pokażę Wam moją drużynę właśnie na tym pierwszym czerwonym smoku, czyli tym Iskalheigu, bo tam już też 10. poziom sobie farmię. Co do Apolei, no to pewnie też się za jakiś czas ukaże, bo Arcelus już na kanale był także z 10 poziomu. No, mamy długie wydarzenie, choć ono już się kończy za 2 tygodnie. Ja je chyba całe zrobiłem pierwszego dnia, czyli ten prolog Dawn of War. No i tak, i mamy tak, wydarzenie 14-dniowe Camelot Special Knight Training, które tu zostało podzielone na 7 dni, więc absolutnie nie musicie akurat pierwszego dnia wszystkiego wyklikać. Na te 7 dni macie generalnie tutaj podzielone, ale 14 dni na realizację. No i nagrody są całkiem fajne, bo stamina zawsze jest fajna. Kolejne tutaj wydarzenie dotyczące zbierania złota. No i tu jest i stamina, i właśnie te diamenciki, też bardzo dobre nagrody. Jest arena tylko za staminę, ale no, to nam pozwoli, zbierając tą całą staminę, będziemy mogli realizować kolejne tutaj właśnie eventy. No i wspomniany już misiek, generalnie też za staminę oraz za tą walutę. No i właśnie ja troszeczkę tutaj tą walutę oczywiście wydajemy w tym specjalnym sklepiku, który mamy akurat tutaj. No i tak się wszyscy dziwili, jak to jest, bo było już wydarzenie z tym związane, żeby na taki legendarny relikt sobie tutaj zaoszczędzić. Ja w to poprzednie wydarzenie wygrałem i też nie miałem tyle, żeby kupić, no ale być może będzie to już stały taki sklepik, no w tym specjalnym sklepie, gdzie raz na jakiś czas będziemy może mogli te Pristine token zdobywać. Wszystko wtedy wydałem na te pojedyncze bilety do summonowania rzeczywiście tych reliktów. A jak się przeoszczędzi i tych wydarzeń będzie kilka, będzie można od razu któryś z reliktów kupić. No więc tak, to był taki rzeczywiście szybki przegląd wydarzeń. Teraz jeszcze idźmy tutaj do jeziora Avalon, do tego naszego czempiona. No i cóż ja tutaj generalnie myślę? Ano, zobaczcie, to jest kolejny taki raczej, no wygląda w ogóle bardzo fajnie. No i szkoda troszeczkę, że jest to znowu kolejny damage dealer. Tak, mieliśmy, odkąd gra się zaczęła, Bedivera i mieliśmy Iveret i teraz mamy Gilroya. I to są wszyscy, nie dość, że damage dealerzy, to jeszcze wszyscy frost damage dealerzy, więc no trochę mnie to dziwi właśnie tutaj na takie mogliby, jak już koniecznie chcą jakiegoś dać killera, to żeby mogli dać albo no, z płomienia, tak, z flame, albo z burzy.
Storm. No a tutaj znowu z reliktem właśnie Frost zaczyna, ten damage dealer. No i mimo, że nawet mnie na to stać, to znaczy biorąc również pod uwagę to, że się tutaj pas niedługo kończy i tu jeszcze 10 biletów odbiorę, no to ja się na razie wstrzymam. Nie widziałem jeszcze testów tego bohatera, ale słyszałem już no, pozbawiony zachwytu pierwsze jakby takie wrażenia, więc no, poprzednio była oczywiście Pani Jeziora i na nią stać mnie nie było, także nie oszałamiała, choć była dosyć fajna, na nią mnie nie było stać. Teraz się wstrzymam, szczerze mówiąc, bo te bilety trochę ciężko się zbiera, mam ich już tu co prawda 47 z potencjałem na 57, ale jeszcze zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jeżeli chodzi o Iveret, którą było, to także tutaj byli, słuchajcie, czempioni, których ja wtedy chciałem pozyskać, ci jako dodatkowi, czyli była Gillian i Ain. Teraz mamy akurat no, czempionów, których teoretycznie do tej pory no, można by, no nie było nad nimi zachwytu jakiegoś specjalnego, ale dokładnie z tego, co się orientuję, ci czempioni dostali buffa także w tym nocnym patchu, czyli mamy Gawaina, Lota, Klaudię i Klarę, jak ja na nie mówię tutaj, i generalnie no, ten buff jest podobno całkiem dobry, tym może zajmiemy się w innym filmie, albo można to sprawdzić oczywiście tam na tych forach gry. Natomiast no, też w jakiejś części dotyczy poziomów rycerskości tych bohaterów, więc no, dla gracza free to play no to pewnie jeszcze te poziomy rycerskości jakieś wysokie nie są. Choć nie tylko poziomów rycerskości, ale w jakiejś sporej części. Więc mamy Gilroya jako właśnie tego głównego target championa, a przy okazji w 50 dodatkowych procentach możemy trafić zbuffowanych bohaterów. Poza lotem mam ich, no i tak będę ich sobie także testował, bo powoli ich robię w związku właśnie też z tym Clan Warsami, które się zbliżają i tak dalej. Więc sam czempion Jak tu było już w opisie i widzieliśmy tu na A1 3 uderzenia, 60% na Recovery Disruption, czyli na miśka lepszy pewnie troszeczkę właśnie tak jak poprzednia Pani Jeziora była taką trochę lepszą Izoldą, tak będzie ten pewnie trochę lepszy od Akalon właśnie w związku z miśkiem. Tu na A2 musi sobie poświęcić 15% zdrowia i wtedy dostaje buff do accuracy, do speeda i do attack gauge właśnie. No i tutaj znowu szansa właśnie na to Recovery Disruption i na A3 atakuje wszystkich tutaj dwa razy. Znowu jeżeli target ma to Recovery Disruption, to jeszcze jest dodatkowy damage. No ładnie ten czempion wygląda, fajnie, tak trochę nietypowo, ale kolejny nuker z Frosta, no jakby ja troszkę tutaj muszę oszczędnie, grając free to play, gospodarować tymi bilecikami. Na razie się wstrzymam. Dajcie znać właśnie w komentarzu, jak wy do tego podchodzicie, czy będziecie tutaj o niego walczyć. No i jak wam się ogólnie właśnie to podoba. Czempion jak czempion, ale wydarzenia myślę, że są całkiem spoko, zwłaszcza jeżeli chodzi o nagrody. To na tyle w tym dzisiejszym filmie. Zostawcie łapkę jak możecie, zasubskrybujcie kanał, rozważcie wsparcie tutaj w Królu Arturze kanału Giercownia. Trzymajcie się, cześć.